I witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym, znaczy się już w kolejnym odcinku z sześćset wn osiem, gdzie udało mi się ugrać fajną bitewkę. Dobra. Yy, pomyślałem sobie w pierwszym momencie, że pojadę sobie na lewo na kwadrat, znaczy się na linię jeden dwa, yy, zamierzając wy-, wyciągnąć trochę to wszystko. No. Mm, no to jedziemy. Czołg K W osiem pięć, naprawdę świetna bitwa. Yy, co my mamy tutaj? No, yy, generalnie rzecz biorąc, tak. Yy, yy, naprawdę działo się tutaj coś dziwnego, bo yy, bardzo dużo czołgów przeciwnika tam pojechało, jednakowoż wszystkie zostały przez nas tutaj zniszczone. O, K W osiem pięć już z-, ściąga na siebie niezły ogień. Jakieś oiki, jakieś coś. A zresztą zobaczycie. Mam taką teorię, że to mogło być przez to, że ich tam było za dużo i nie mieli się gdzie chować. O, ładnie, O I X ładnie dostał. Ale i zobaczyłem nagle, że Su sto się wychyla. W sumie też tak robiłem, ale nie na konkretnie tym niszczycielu. O, całe szczęście, że się ruszyłem, bo arta strzeliła. Eee, no. Widzimy, że oni tam za tym kamyczkiem ledwo się mieszczą, co sprawia, że nasi mogą spokojnie w to strzelać. E, tutaj O I Exp już zaczyna powoli dogorewać, bo ogryzek został mu sto siedemdziesiąt siedem H P. Już postanowiłem dobić K W osiem pięć, żeby nie sprawiał kłopotów. Y, skontrolowałem Su sto, ponieważ, ale się nie wychylał. O I X był no, moim następnym celem. No. I za chwilę się przestaję na drugą stronę, żeby mieć lepszy przestrzał. K W osiem pięć dostał kolejny strzał ode mnie. Już tysiąc czterysta dwadzieścia siedem damage'a. Y, no, tu mi się udało bardzo ładnie uniknąć tego strzału. Patrzyłem, co tam Su sto wyrabia, a on coś się tam kręcił i zniknął, więc jeszcze strzeliłem na ślepo. Mm. Był mały problem, bo nasi nie pojechali do bazy, albo inaczej. Yy, no, w każdym razie nie było tam nikogo. Nie wiem, czy oni zginęli, czy co się działo, ale na szczęście szybka reakcja T trzy cztery osiem pięć i Cromwella u-, nas uratowała. W zasadzie nie wiem, czy Cromwell tam się ruszał. T trzy cztery odwalił naprawdę kawał dobrej roboty wraz z tym lightem.
Tutaj dobijam Oja. Oj jest groźny. Tutaj A R L czterdzieści cztery się dingnął. K W osiemdziesiąt pięć, nie wiem dlaczego on tak wyjechał, dla mnie to był f-, łatwy frag. Ale już nie sprawiał więcej kłopotów. Nie trafiłem A R L-a. On, on nie miał najlepszego działa i więc przeładowywał szybciej. Ja tak tutaj wystawałem, bo miałem wrażenie, że jego działo prze-, będzie przeładowywało dziesięć sekund, więc mogło się to w sumie skończyć dla mnie źle. Tutaj Churchill jeden się dingnął. No. Teraz uznałem, że R I P. Jeżeli Cromwell i Rudy nie zdekapują, to koniec. Olewam Bishopa. Jadę prosto na kapa. Naprawdę nasze medy odwaliły super, y, kawał dobrej roboty. No. Tutaj już jechałem przy okazji dobić tego Su sto. sześć fragów na koncie. trzy tysiące damage'a. Su sto dobity. Myślałem, żeby skręcić na Bishopa, ale nie, kapiet był ważniejszy. Jeżeli bym pojechał na Bishopa, mogłoby się to skończyć źle. Jak widzimy, nasze Su sto również jedzie. No, Matylda dopiero teraz jakoś się tam poruszyła. E, arty się nie przestawiają. W zasadzie nie wiem dlaczego, raczej powinny mieć przestrzał. Tak mi się wydaje. Ale w sumie... W sumie to nie wiem. Yy, dobra, co my tu mamy? No, jak widzimy, Cromwell się nasz flamey. Ale spokojnie, my dojedziemy. Zjechali z kapa, to był ich największy błąd. Trzy stopnie opuszczenia armaty to naprawdę mało. Ładny strzał w Cromwella. To widziałem tego Shermana. Z auto-aima. No. I trzeba, postanowiłem zdjąć Panzer trójkę już. Potem wjechać tam na Cromwella. Cromwell się schował.
Tutaj widziałem Shermana, on był dla mnie według mnie groźniejszy. I teraz artyleria ściągnęła. Właśnie tak. Miałem dziewięć fragów, dostałem tylko Ridleya Waltersa, tak to miałbym pierwszego w życiu pula. Ale jak widzicie, udało nam się wygrać tą bitwę. Udało mi się zrobić świetny wynik, a to jest najważniejsze. Siemanko i cześć.